Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony F travio, a będzie to już drugi odcinek ze sklejania modelu lotniskowca H M S Ark Royal. W poprzednim odcinku skończyliśmy sklejanie samego kadłuba, jak i podstawy do wieżyczek pomocniczych, a w tym odcinku będziemy się zabierali za same wieżyczki pomocnicze. Jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, to i weźmiemy się za sam pokład, bo pokład będzie musiał sobie wyschnąć, podeschnąć, żeby móc wsiąść i działać dalej. Więc no, bez zbędnego gadania zaczynamy. A będziemy właśnie montować oto te wieżyczki główne, główne, y, pomocnicze albo i główne. Tak, trzeba będzie raczej je troszeczkę podszlifować, choć nie wydaje mi się, żeby była taka konieczność. Troszeczkę właśnie, no trzeba, ale to nie jest wymagane, bo nie będzie tego widać nawet. Biorę to tak tylko podszlifuję tak lekko, żeby zbytnio czasu nie tracić. Już jest wszyscy, są wszystkie. Bierzemy właśnie nasze wieżyczki. Tutaj trzeba będzie użyć penset. Weźmiemy się właśnie za tył. No nie wiem, jak to właśnie <laughs> trzeba. Nie chce mi się tu właśnie. O. I weźmiemy sobie tak luźno najpierw, a później zadecydujemy, czy opłaca się wziąć i przyklejać. Jedna strona będzie najpierw, potem zajmiemy się drugą stroną. I tutaj mamy osadzone wszystkie, choć tutaj no padło, więc trzeba trochę podkleić to. Teraz będzie dobrze. No i weźmiemy sobie to, jednak wkleimy te dział-, działka, nie wiem, nazywajcie to jak chcecie.
Tutaj będzie dobry y, dostęp z tego, co patrzyłem już do y, malowania tych wieżyczek, więc nie będzie problemu z y, późniejszym malowaniem ich, bo już tu przymierzałem sam pokład wcześniej, żeby sprawdzić, czy będzie dostęp właśnie do tych wieżyczek. No i bez problemu dostaniemy, ale jak to będzie, to nie wiem, bo zawsze może niby weźmie, będzie, że niby jest dobrze, ale wiadomo, że to będzie źle, czy będzie kiepsko. Nie od razu źle, nie przesadzajmy. Dobrze, ale wiadomo, że to będzie źle, czy będzie kiepsko. Nie od razu źle, nie przesadzajmy. I jest zakończony montaż działek, wieżyczek, jak kto woli. Weźmiemy sobie to, naprostujemy. Jest. Myślę, że jest nawet bardzo dobrze. Odkładamy sobie na bok i bierzemy sam pokład lotniskowca tutaj. Jakby ktoś nie wiedział, to jest właśnie to, ten wielki element. Na czym się on jeszcze trzyma? Tak sobie bierzemy tutaj, tutaj jest ten odlew, nad, odlew. Odlew to jest całość raczej. Nadlewkę bierzemy, odcinamy. Nie wiem, czy to powinno być ścięte. Właśnie o to. Ale na razie zostawię, bo nie chcę uciąć właśnie czegoś, co jest potrzebne. Widzę, że już jest to potrzebne, więc zostawimy sobie. Bierzemy właśnie pokład i przymierzamy sobie. Więc to powinno iść tyłem naprzód. I trzeba będzie go to mocno wziąć jakimiś tymi gumkami czy czymś innym przymocować, bo jest trochę wykrzywiony. No i jeżeli nie będzie się dało przykleić, no to zrobię, wyprostuję go po odcinku, no i zobaczycie efekt w następnym odcinku.
No bo cóż mogę innego zrobić? Zapomniałem, że jest on trochę wykrzywiony. No i problemy się stały. I tutaj. Z tego co tu widzę, to nie dam rady tutaj teraz zamontować tego pokładu. I niestety musiał go naprostować, a później no samemu wkleić po odcinku. Bo no nie da rady teraz go wkleić, bo jest zbytnio krzywy. No i tutaj jak tu próbuję, no to nie widzę tutaj jakiejkolwiek szansy na to, żeby go wkleić. Próbuję i próbuję, no i niby jest jakaś opcja, ale no to jest ciężko, strasznie. Bo tu się wykrzywia, jest tu z jednej strony dobrze, a krzywia.
Więc no, nie udało się zamontować pokładu, ale no wieżyczki są. Tyle dobrego, że z niczym nie wychodzę. Tyle na ten odcinek mogę zrobić. I tak, to już byłby koniec tego odcinka. Krótszy niż zwykle, ale no nic więcej nie mogę zrobić. A więc jeżeli wam się film spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, jakiś komentarz odnośnie filmu lub nie. No i suba, jeżeli podoba wam się to, co robię. No i chyba tyle ten odcinek. Więc co? Był do was Flavio. Siemanko.